Witam serdecznie. W związku z tym, że zbliża się Dzień Kobiet, e, przygotowałyśmy z dziewczynami e, parę przepisów, które możemy sobie e, zrobić właśnie na tą uroczystość. Zostałam zaproszona przez koleżankę Ale do czańca i tutaj dzisiaj dla Was gotuję. E, chciałabym przygotować likier e, taki typu Baileys, e, który również znajdziemy na Cookidoo. Jak wiemy, lubimy być obdarowywane, więc zapraszam mężczyzn do przygotowania tego przepisu. Pokażę Wam teraz, jak przygotować taki likier w naszym Thermomixie. Na Cookidoo on jest opisany jako mleczny likier z whisky. Więc wchodzę sobie tutaj w ten przepis na naszym Thermomixie i rozpoczynam gotowanie. Do tego likieru pierwszy składnik to masa kajmakowa, ma być jej około czterysta pięćdziesiąt do pięćset gram. Taruję sobie wagę i powiem Wam, że tą masę kajmakową możemy same przygotować w naszym Thermomixie. czterysta pięćdziesiąt gram tej masy kajmakowej. Kolejno dodajemy śmietankę trzydziestkę, dwieście gram. Hmm. To będzie wszystko. Dalej dodajemy dwie łyżeczki kawy rozpuszczalnej. Hmm. Ja dam taką jedną łyżkę zamiast dwóch łyżeczek. Piszę również, żeby dodać jedną łyżeczkę ekstraktu z wanilii naturalnego. Można również wykorzystać cukier waniliowy. Ja sobie sama robię w Thermomixie cukier waniliowy, więc dodam łyżkę tego domowego cukru waniliowego. Do niego potrzebujemy jedynie dwieście gram cukru oraz jedną właśnie laskę wanilii w całości. I w bardzo szybki sposób przygotujemy go sobie. Kolejno zakładamy miarkę wraz z pokrywą, klikamy dalej i ustawiamy obrót na trzy. Temperaturę na siedemdziesiąt stopni Celsjusza z automatu sama się ustawia. pięć minut czekamy, aż podgrzeje się nasza masa kajmakowa z śmietanką. Więc wracamy i teraz te składniki nam się podgrzały. Dajemy kolejny krok. Teraz będziemy po prostu dodawać alkohol. Taruję wagę i będziemy dodawać whisky dwieście gram. Mhm. Dobrze, jeszcze troszkę. Wiadomo, jak nie lubimy whisky, możemy zawsze dać wódkę. Dobrze. Teraz kolejny krok. Dodajemy jeszcze trzydzieści gram spirytusu. Hmm.
Okej, dwadzieścia, jeszcze troszkę. Mamy trzydzieści gram. Klikam dalej. I kolejny etap, czyli kolejne podgrzewanie. Zakładam oczywiście pokrywę z miarką, tak jak nam pokazuje, dajmy dalej. I teraz kolejne siedemdziesiąt stopni, czas pięć minut i ustawiam sobie obrót dwa. Likier już mamy gotowy, więc dajemy dalej. Piszę, żeby go przelać do czystej i wyparzonej butelki. Ja tutaj jeszcze mam kieliszek, więc naleję też do tego kieliszka. Widzimy, on na razie ma taką konsystencję dosyć płynną, ale później fajnie zgęstnieje. Także polecam włożyć go sobie do lodówki. Można przechowywać spokojnie do miesiąca czasu. Mhm. Mm, wyszedł naprawdę pyszny. Życzę Wam miłego świętowania i do zobaczenia w kolejnych filmikach. Pozdrawiam!